Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak usunąć skrót klawiatury w telefonie Realme. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do opcji System i aktualizacja. Przepraszam. Nie, dobrze. Yy, następnie wybieramy opcję klawiatura i metoda wprowadzania, a następnie zarządzaj klawiaturami. Wybieramy opcję Gboard i zjeżdżamy w dół do opcji schowek. Yy, przepraszam, nie schowek, tylko słownik. Wybieramy opcję słownik osobisty i tutaj mamy języki różne. Jeżeli ustawiliśmy jakiś e, skrót e, w jakimś danym języku, wtedy wybieramy jego. Natomiast jeżeli wybieraliśmy, wybraliśmy opcję wszystkie języki, no to wybieramy opcję wszystkie języki i teraz stąd możemy usunąć e, dany skrót, naciskając na niego, a następnie wybierając w prawym górnym rogu ikonkę śmietnika. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.